Hejo, witamy w kolejnym pięknym, słonecznym dniu. Nie wiem, czy wczoraj <laughs> zrobiliśmy zakończenie, więc albo połączymy to, albo dodamy po prostu napisy jakieś.
No, albo po prostu właśnie będzie jeden dłuższy odcinek może.
I tyle. O, też może być, bo wczoraj w sumie byliśmy tylko w tym parku jurajskim, a teraz jedziemy do ogrodu botanicznego, skąd właśnie są te wszystkie piękne zdjęcia, jak wklepiecie sobie Oahu.
W większej ilości miejsc.
I no na Instagramie jako pierwsze chyba to wyskakuje, nie?
No, ale w planach jest ogród botaniczny, świątynia, jest tutaj taka, nie wiem, to jest chyba japońska świątynia. No i w końcu Pearl Harbor. Też trzeba było w końcu to miejsce odwiedzić.
Także dzisiaj 3 miejsca odwiedzamy. Mam nadzieję, że się uda, no już jest za 15 11, trochę późno wyjechaliśmy, jak na taki pełen dzień zwiedzania. A no i w końcu Damian się dzisiaj doczeka Wendy's.
No, <laughs> zobaczymy jeszcze.
A ja... Tak, a ja zrobię próbę.
A ty jeszcze nigdy nie jadłaś Wendy's?
Test. Frytki tylko.
Frytki tylko.
No.
O Jezu, ten burger jest tak tłusty, że ty będziesz później na kibelku siedziała.
<laughs> Najwyżej wezmę gryza i ty dojesz resztę.
No. Ogólnie dzisiaj jesteśmy spóźnieni, późno startujemy, bo ja wczoraj się nawpierniczałem ostrego żarełka i miałem perypetie różne w nocy na kibelku, także jestem totalnie niewyspany.
Po buldagu.
<clears throat> No ale to nigdy nie miałem tak po buldagu.
A jakbyście byli właśnie, czy w LA, to Panda Express, super.
No, Panda Express petarda, uwielbiam.
Tak, ona jest w Kalifornii, no i tutaj. Nie wiedziałam, że jest na Hawajach też.
Okej, jesteśmy na miejscu i normalnie ja się czuję, jakbym była w dżungli jakiejś. W sumie chyba tak jest.
No, miejsce robi wrażenie, nie?
Tak.
Zobaczcie, jak to wygląda. Kamila, pokaż to wszystko tutaj do góry, tam. Nad drogą, jak to wygląda.
No. No. O. Nic, idziemy sobie tutaj chwilę pochillować. Może jakieś zdjęcia porobić. Gdzieś tam jeszcze jakieś przebitki, ale myślę, że tu będzie bez zbędnego gadania. Jeszcze tak, wjazd jest tutaj darmowy, nie trzeba żadnej rezerwacji robić. Za miejsce parkingowe też nic się nie płaci, więc fajnie.
No, to jest akurat spoko, nie? Że za darmo można tutaj przejść, bo to jest naprawdę bardzo mało miejsc takich, gdzie można cokolwiek za darmo zrobić.
Tak. No.
Zaparkować w tym mieście za darmo to jest wyczyn. A co dopiero...
No.
Tu jest w ogóle znak, Kamila, że tam się idzie na jezioro. Idziemy tam?
Możemy iść na jeziorko, no. Dobra.
No, zaparkować w tym miejscu, w mieście to jest wyczyn za darmo, a co dopiero jeszcze jakaś atrakcja. To już jest... To graniczy z cudem. Ale jednak się da.
Także fajnie. Dobra. To znowu lecimy z przebitkami. Myślę, że naprawdę tutaj po prostu posiedzimy, podziwiamy widoki, wam też coś pokażemy i nie będziemy dużo gadać.
Krótko. Zobaczcie, widzowie, ile tu jest złotych rybek. Co tu się dzieje? Ej, cała horda. One takie małe wcale nie są. Tak rozmiarowo taki typowy karp w Polsce, chociaż może troszkę mniejsze. Zobaczcie, kakaowiec. Właśnie tak rośnie kakao. Bezpośrednio z konaru. Zobaczcie. Allspice. Jedna przyprawa, która ma smak wielu przypraw, między innymi pieprz, cynamon. Ciekawe.
A tu jest lipstick plant.
O, ale teraz babeczka prawie dostała kasztanem w głowę.
No, widzisz? Lipstick plant.
No.
Used for food, textiles and cosmetics. Czyli rzeczywiście może być do pomadek używane.
Gives color to butter, cheese, margarines, snack chips and rice dishes.
Czyli jest takie tłuste, nie?
No, koloru nadaje. No ciekawe.
Patrz, jakie śmieszne te liście.
No. Bardzo fajne miejsce.
Super. Ono i nie wiem, czy to jest no jedna z lepszych atrakcji tutaj i jeszcze darmowa.
Darmowa atrakcja to przede wszystkim. Ale no warto tu na pewno przyjechać, sprawdzić to samemu, bo tu pokazać to wszystko też jest lipa, ja tego tak nie umiem jakoś fajnie uchwycić.
Super. Tak. Ej, ja chciałam zrobić zdjęcie, no, ale to nawet, no kamera tego nie oddaje.
Jakbym miał wszystko pokazać, to tu pół dnia siedzimy i
Ja chciałam zrobić zdjęcie właśnie tej palmy, co ja najpierw przyniosłam, później Damian wam pokazywał, że jest tam, porównując do jego ręki. No nie da się, to już nawet zrezygnowałam z tego zdjęcia, bo to no nie wygląda tak, nie? A szkoda.
no nie oddaję tego, nie? Zobaczcie. Muszę podnieść. Jesteśmy otoczeni takimi górami, nie? Ekstra to wygląda.
Nie bez powodu tutaj nagrali tyle filmów.
No. To na pewno. Nie wiem, ja
Fajnie, od razu tak żyć się chce.
jestem trochę taki załamany, że na te schody do nieba nie pójdziemy.
No bo są bardzo, bardzo nielegalne.
Chciałem iść. Znaczy, no nie można wchodzić, nie? I tylko, że babeczka w Uberze właśnie mówiła, że pilnują tego strasznie. Że jeżeli nie chcemy mieć jakichś kłopotów, to lepiej nie iść, nie?
Komuś się uda, komuś się uda, komuś się nie uda.
Bo
My mamy szczęście w tym, żeby dostawać mandaty w Stanach, więc wolimy już nie ryzykować, nie?
no. No, babeczka powiedziała właśnie, że no może być, że nam się uda, może być, że będziemy mieć kłopoty i to po co nam te kłopoty?
Albo Pepsi. A dawaj, lemoniada nie piła jeszcze takiej.
Bang.
Ej, dobra. Taka ło.
W sumie takie lemoniady jeszcze? Też nie piłem. Mogłem wziąć. To jak będziemy wracać, to wezmę. Daj skosztować.
Dobra. Ale nie widziałam jej w sklepie. Znaczy, nie zwróciłam uwagi chyba po prostu.
Bardzo dobra.
Ej, niby słodka, ale coś tam...
Wiesz, dlaczego by to było dobre?
Tak, do napoju dla dorosłych.
Do margarity by było pyszne.
Ej, do truskawkowej margarity, tak.
No, truskawkowa margarita.
To jest ten smak, bo ona ma takie delikatnie kwaśne jeszcze.
No. No.
Truskawkowy. Ej, dobre, tak chemią nie daje.
Bardzo dobre. A tego chyba nie muszę robić testu. Ten smak chyba każdy zna.
O, no Sprite tu się różni smakiem, to wczoraj mówiliśmy o tym. A jeszcze Fantę trzeba spróbować.
Ale Pepsi...
Bo mi Fanta w Polsce już dawno przestała smakować. I jestem ciekawa tutaj, czy jest taki smak jak dawniej.
No. Ale była do wyboru w ogóle? Nie widziałem.
Nie, tu Fanty nie było w sklepie.
Dobra. Lecimy dalej.
Ej, pycha. Dobra, weszliśmy już jakby na teren tej świątyni. Tutaj wejściówki niestety już są płatne, ale też tak.
Już są płatne. Ale też nie ma źle, bo to było $7 od osoby. Także jest okej. Gdzie ten dzwon? Tu gdzieś tu...
Tu.
A tutaj jest. Bo tak właśnie cały czas słyszę, że ktoś w ten dzwon bije. A tu po prostu każdy może podejść. A! To jest to miejsce, o którym czytałem. Ten dzwon został tutaj przetransportowany właśnie z Japonii.
Okej.
On tam ileś ton waży.
Czyli miałeś rację, jak mówię, że jest to japońska świątynia.
Tak. Znaczy nie wiem, no wiem, że gdzieś czytałem, że ten dzwon został tutaj z Japonii przetransportowany, więc ogólnie mega ciężki.
Co tutaj jest?
Znajdę info, pewnie gdzieś będzie napisane.
Tu są informacje.
Most famous bell in Japan. O, waży ponad 7 ton.
Oj. Co tutaj było napisane?
Oczyszcza umysł z negatywnych jakichś tam rzeczy.
Okej. To idź ty i później ja.
Dobra widzowie, oczyszczamy się z wszystkich negatywnych rzeczy, ale on dudni cały czas, jak tu w ogóle podejdziesz do niego.
Ależ to tu ładnie wygląda. Ej, ciekawa świątynia, nie?
Ładnie to wygląda, no.
W takiej jeszcze nie byliśmy.
Ale tu bardzo dużo właśnie Japończyków mieszka, także...
No. No widać po samych tych grobach tam.
No. Trzeba buciki zdjąć.
To ściągamy. Można tu nagrywać. Ale tu pachnie.
Wszędzie unosi się tutaj zapach kadzidła.
Tak.
Ups. Wszędzie się tu unosi zapach kadzidła.
Tak, ja myślę, no.
Ale jest bardzo przyjemny ten zapach, nie?
Ja myślę, że już więcej nie będziemy tutaj nagrywać, bo ludzie tutaj sobie chcą się pomodlić, więc dogramy, jak już będziemy wychodzić. Okay, wyszliśmy już ze świątyni i patrzcie, tutaj też jest dużo rybek. Widzicie? Masa. O, Damiana znowu suszy. Też myślę, że miejsce warte odwiedzenia.
No na pewno, tak się wyciszyć, coś tam ten, jakieś przemyślenia.
Tak. Tak.
Warto przyjechać na pewno.
Tu co jest?
Pamiątki.
Medaliki. Dobra. Wejdziemy zobaczyć, co tu mają. Pewnie i tak drogo. Tak, i co tu możecie zjeść? Lody możecie tu sobie zjeść. Shaved ice.
<coughs> Ogólnie mi te shaved ice jakoś nie smakowały.
I soczek.
Ty chwaliłaś, nie? Ty jadłeś.
Tak, mi to bardzo smakowało.
Sandra lubi, Sandra chwaliła i ty też. A mi to tak... A świetnie to wygląda, naprawdę.
Teraz kierujemy się do Wendy's.
Do Wendy's, później Pearl Harbor.
O, ja nie mogę się napatrzeć na ten widok.
No to jest taka widokówka w ogóle, nie?
No.
Ten... Ach, masakra.
Tak. No, Damian został w tyle.
W ogóle, Kamilcia, to może widzowie nam wybiorą, gdzie mamy lecieć później.
Tak?
Bo my mieliśmy rozkminy, nie? Czy do Azji, czy może Nowy Jork, nie wiem, Chicago. Na pewno kolejny trip. Jedziemy w jakieś tam miejsce, jeszcze nie wiemy w jakie, ale trip po tym to będzie do Miami. Żeby pokazać Miami, bo ostatnio jak byliśmy, to nie nagrywaliśmy nic.
Ja też żałuję, że my tej Sri Lanki nie nagraliśmy, bo też było fajnie, nie?
No, w tym roku już było parę fajnych miejsc, bo byliśmy we Włoszech, byliśmy na Sri Lance, no w Egipcie tak po prostu jeszcze byliśmy
Posiedzieć na all inclusive.
posiedzieć na all inclusive, do zabicia czasu, no po prostu żeby się wylenić.
No.
Ale właśnie szkoda, że tego nie nagrywaliśmy, bo nawet taki Egipt myślę, że jest bardzo ciekawy. Jeżeli się go fajnie pokaże, bo tam są też fajne miejsca, jakby nie było, są też fajne miejsca. I zresztą to jest dość popularny kierunek wśród polskich turystów. Także chyba też ciekawe. Tutaj się można poczuć, widzowie, jak w parku jurajskim, nie? Nice.
Zamówiliśmy sobie już jedzonko, już przyszło w ogóle, nie wiem, ile to trwało, z 3 minuty.
No, ekspres, nie?
Dostaliśmy kubeczki i wlaliśmy sobie fanty pineapple ananasowej. One w ogóle są, widzicie?
Jest ketchup jak coś.
Normalnie jest skórka z ziemniaków.
No, uwielbiam Wendy's, nie?
Dobra, my zjemy frytki, bo najpierw poszkodowane rzeczy i zaraz przejdziemy do hamburgerów.
No, tego mnie Kamila nauczyła. Najpierw trzeba poszkodowane jeść.
Tak.
O, frytki zawsze zostają na koniec, a później zimne już nie są takie dobre.
Zajadamy.
Dobra, czas skosztować kanapeczki. Tylko ja nie wiem, który to jest Double Dave, a który to będzie Baconator, bo nie mam podpisane. To jest chicken, to jest twój.
To jest na pewno mój, bo jest z kurczakiem. Uuu, ładnie wygląda.
Tak, to jest Double Dave.
Ej, fajnie. To jest spicy, spicy chicken.
Zobaczcie. Double Dave. Dwa kotlety. Kwadratowe kotlety oczywiście.
No, a ja mam okrągły.
Bo nie masz wołowinki. Z tego Wendy's słynie, nie? Że robi kwadratowe kotlety. Za niedługo się pierwszy w Polsce otworzy.
No. W Warszawie chyba, nie? Dobra. Teścik.
Gryzamy się.
No.
Tu musisz każdy składnik się wgryźć.
Znaczy, bo ja nie przepadam za tego typu kotletami, a jako pierwszy tak hamburger z takim wołowym mięsem to mi zasmakował w tym.
Mhm. Five Guys. Mhm.
Tam coś tam z bekonem też wziął i no
O, też był dobry.
to tamten był do mnie lepszy.
Tak?
Mhm. No, także u mnie wygrywa Five Guys. No. Dobra, my już obżarci, nażarci i jesteśmy na kolejnym miejscu. Jest to Pearl Harbor.
Tak.
No ale o tym zaraz więcej Damian opowie, bo on tam się bardziej w tą lokalizację zagłębiał. Więc ja nie chcę bzdur opowiadać. I dla bezpieczeństwa zostawię to jemu.
No to znajdujemy się w Pearl Harbor. Miejsce, które w czasie wojny Japończycy zaatakowali. I w ramach odwetu Amerykanie wtedy na Japonię zrzucili bomby. Na Hiroshimę i Nagasaki prawdopodobnie. Teraz nie wiem co wspomnieć. No
Kawałek historii.
dość takie historyczne miejsce. Kawałek historii na pewno tutaj jest spory. Co ciekawe, wejściówka jest za darmo. Przynajmniej tak było napisane na parkingu. Jedynie co, jest opłata za miejsce parkingowe w wysokości $7. Także spoko. Zobaczcie tutaj.
The Pacific War 1941 do 45.
Mhm.
O, tutaj też bym chciała. Do Nowej Zelandii.
Tutaj na pewno to zwiedzimy. To na pewno zwiedzimy, to na pewno zwiedzimy.
No.
To chcę zwiedzić. Na Samoę chcę zalecieć. I oczywiście na Tahiti.
I Fidżi.
Na Tahiti na pewno chcę. Fidżi też może być. A właśnie jesteśmy tutaj. Czyli tak. Momencik. Tutaj byliśmy. Maui. Tutaj byliśmy. Kauai. Teraz jesteśmy tutaj, na Oahu. Tak naprawdę zostały nam jeszcze trzy wyspy. Ta, ta i ta. Bo tych dwóch tutaj małych, te dwa maleństwa są niedostępne do zwiedzania. Tu już też kupę miejsc zwiedziliśmy. Dobra. I co do wejścia, tak rzeczywiście za darmo, bo właśnie wbiliśmy się tutaj for free.
Tu <clears throat> jest muzeum, tam są te statki, to tam, no wszędzie trzeba w sumie podejść.
No tak, USS Arizona, idziemy tam.
Jedzą. No. To prowadź.
Tutaj mamy kotwicę z USS Arizona.
Taka nie za mała, że tak powiem. A my się wybieramy teraz tam.
A to rzeczywiście taka kotwica?
Zwiedzić. To jest kotwica z niego, rzeczywiście, no.
O wow, no ale on był ogromny.
No tak.
A tu jest co? Taki podwodny ala?
Tak.
Znaczy ala.
USS Bowfin.
Ale ogromny też jest.
A teraz pytanie, bo ja się w sumie nie znam. To jest torpeda? Czy to jest jakaś po prostu rakieta? Znaczy rakieta, no.
<laughs>
Nie. Nie taka rakieta, która leci w kosmos, czy tylko chodzi mi, że pocisk, o. Czy jakaś taka torpeda, która z tego statku podwodnego jest wystrzeliwana.
Patrz, do tego, do języka migowego.
Mhm. Znaczy Braille'a, nie? Alfabet
No, ale ten taki... Znaczy język miga, też głupoty gadam.
migowy to tak niewidoma osoba by tak średnio zrozumiała migowy.
Nie, nie, nie. Nie, nie. <laughs>
O kurde. Utracone statki. Czas wojny, tak? Tak to rozumiem? Zobaczcie. Walentynki wystartował. Co jest z tą kamerką? Walentynki wystartował, a już rok później zagubiony na oceanie. I tu jest załoga, tak? Te wszystkie statki, co tutaj są, te memoriały. Tak. Patrz, ile to jest statków, ile ludzi. Ten tak samo, 7, 42 w 44 zatopiony, znaczy zagubiony, to raczej zatopiony można myśleć. 4 lata na służbie. 3 lata na służbie. Rok. 5 lat na służbie.
Japonia zaatakowała Pearl Harbor, aby powstrzymać USA przed blokowaniem japońskiej ekspansji w Azji i zdobyć czas na umocnienie swego imperium.
Usiądź sobie najpierw.
Atak polegający na zniszczeniu lub uszkodzeniu amerykańskiej floty pacyficznej miał na celu zneutralizowanie Stanów Zjednoczonych i umożliwienie Japonii zajęcia bogatych w surowce terenów w Azji Południowo-Wschodniej.
I wolałam to przeczytać, żeby nic, już próbowałam to swoimi słowami powiedzieć, ale nie wychodziło mi to, a tak to wiecie, no przeczytałam i już wiadomo.
Coś jej to nie wychodziło, nie? Dobra, no i w ramach odwetu po prostu Amerykanie zaatakowali Japonię.
Tak.
Raz a porządnie. Dwa razy. To jest właśnie opisane to, o czym Kamila mówiła, co czytała. Dlaczego Japonia zaatakowała właśnie Stany Zjednoczone. Żeby zabezpieczyć rezerwy oleju i inne surowce, których potrzebowali.
Tak, my już jesteśmy obok naszego mieszkanka i przyjechaliśmy sobie pranie zrobić. Tutaj już sobie chodzi. O, Damian, ja pokażę wam, jak to tutaj działa. Może ktoś z was nie wie. Bo znaczy na wcześniejszych mieszkaniach na Maui, na Kauai mieliśmy pralki, suszarki w ogóle na mieszkaniu, co też jest hitem tutaj dla nas. Przynajmniej dla mnie i dla Damiana. Bo wcześniej robiliśmy, tak, bo wcześniej chodziliśmy właśnie tutaj do pralni.
No bo to jest rzadkość, nie? To jest rzadkość, obowiązek.
Tu jest pralka, tam są suszarki i no i tyle. I czekamy teraz jeszcze pół godzinki. O, znowu czuć śmiesznego papieroska. <laughs> Kończymy.
Zobacz, jaka fura fajna jest.
Tak.
Ferrari.
Sip.
Ferrari.
Da się przybliżyć. Ja bym chciała przybliżyć. O, jedzie.
Du, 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 du. Dwa razy.
Dobra, na razie się żegnamy. Jeszcze nie wiem, czy coś jeszcze nie nagrywać ze środka, z pralni, czy może w końcu z jakiegoś klubu coś. Nie wiem.
Ta.
W razie czego się żegnamy. A jak coś, to się dogra jeszcze.
Bye bye.